Dzień dobry. Dzisiaj chciałem pokazać Państwu kamień, który dostałem do oceny. Kamień kompletnie zniszczony. Zniszczony przez nieuwagę użytkownika. Już tłumaczę, o co chodzi. Kamień został wytrawiony w kwasie. Najprawdopodobniej ktoś użył do czyszczenia biżuterii, użył płynu do czyszczenia złota i zanurzył w nim pierścionek z takim pięknym perydotem, który uległ częściowemu rozpuszczeniu w kwasie. Kamień nie nadaje się już do niczego, jest jedynie ciekawym przykładem gemologiczno-krystalograficznym. Można na nim szukać figur trawienia i cieszyć się tym. Kamień nie nadaje się już w tym momencie do niczego, trzeba było go wymienić.